Bardzo Was wszystkich serdecznie witam. Będę Was tradycyjnie prosił o modlitwę, żeby moc Pańska mi towarzyszyła, także i Wam, by ten czas, który przygotował Bóg dla nas, był rzeczywiście czasem spotkania z Nim samym. Uniżam się przed Tobą, Panie, który umarłeś za mnie na krzyżu. Uniżam moje ciało, moje zmysły i całego siebie. Wszystko to, co mam, i to także uniżam, czego nie mam. Wołam, abyś miał litość nade mną słabym i grzesznym, abyś posłał swego ducha, by się mną posługiwał jak narzędziem. Także spójrz łaskawym okiem na ten lud, który przychodzi, aby Ciebie słuchać, aby Ciebie kochać, aby z Tobą rozmawiać. Oblubienico Ducha Świętego, módl się za nami. Święty Andrzeju, Święty Macieju. Dziękuję. Dzisiejsza uroczystość Świętego Andrzeja. W ogóle chciałbym zapytać, są tutaj dzisiejsi solenizanci? Ktoś jest tutaj? Jakiś Andrzej jest? Na drugi Andrzej. Na bierzmowanie Andrzej, aha. To składamy serdeczne życzenia. Ta dzisiejsza uroczystość sprowokowała mnie do tego, by opowiedzieć wam pewną historię. Bo jak czytałem tą Ewangelię opowiadającą, jak Jezus przyszedł nad Jezioro Galilejskie i powołał braci, aby poszli za Nim, przypomniała mi się pewna opowieść. Pozwólcie, że w kilku zdaniach ją opowiem. Mam nadzieję, że ona ci pomoże zrozumieć swoje własne życie. Jest to opowieść o pewnym chłopcu, który urodził się 4 stycznia 1969 roku. Urodził się, ponieważ Bóg tego chciał. I kiedy się urodził, od samego początku jego życie było wielkim trudem. Zaraz jego rodzice dowiedzieli się o tym, że jest ciężko chory i że w każdej chwili może umrzeć. Był to wielki szok dla tych młodych rodziców, bardzo młodych rodziców. Nie wiedzieli, co zrobić. Trwali w ogromnym napięciu.
I w pewnym momencie matka tego chłopca postanowiła złożyć go w ofierze przed obliczem Boga, powierzyć go w swoim duchu, mówiąc: jeśli go ocalisz, my ci go oddamy. Jest w twoich rękach. Jest dla ciebie. I po tym duchowym akcie tej matki rzeczywiście zdrowie tego chłopca poprawiało się, możemy powiedzieć, z godziny na godzinę. Nagle z tej dramatycznej sytuacji, która była, wyszedł ocalony. Wszyscy się dziwili, lekarze i sami rodzice, bo sytuacja rzeczywiście była bardzo dramatyczna i trudna. Został ochrzczony 2 lutego. Była to niedziela. Święto Ofiarowania Pańskiego. I kiedy ci rodzice wnosili go do kościoła, tak jak rodzice Jezusa wnosili do kościoła, po raz kolejny uczynili ten akt. Nie do końca byli świadomi, co się tak naprawdę dokonuje. I od tego momentu rozpoczął się dynamiczny rozwój życia tego chłopca. Wzrastał, rozwijał się, lecz jego życie było nacechowane wielkim trudem, jak powiedziałem. Ten trud go nie opuszczał. Można powiedzieć, że był to trud taki permanentny. Ciągle miał pod górkę i miał ciężko. W szkole podstawowej tak naprawdę miał nieustanne problemy. Jedyne, co to potrafił, to to, że był dobrym sportowcem i to go ratowało. Już wtedy studiował, ponieważ musiał nieustannie coś zaliczać. Był także odrzucony przez swoich kolegów, koleżanki. Tak naprawdę ciągle musiał przepychać się łokciami i walczyć o to, żeby ktoś go zauważył, ktoś go dostrzegł. Ciągle walczył. Z tej walki przerodził się w wojownika, który jest nieugięty. Wojownika, który potrafił iść do celu po trupach tylko dlatego, że tak chciał. Jego serce było coraz bardziej zatwardziałe, nieludzkie, niewrażliwe, deptające. Jak coś mu nie dawali, to siłą to wyrywał. Jak sobie coś upatrzył, to zrobił wszystko, by to mieć.
I z tej zatwardziałości serca przerodził się w lokalnego opryszkę, takiego człowieka, który robił wszystko, żeby być w centrum uwagi, w centrum zainteresowania. Jednak ta myśl o Bogu ciągle gdzieś kołowała mu się w głowie, kotłowała w głowie. Co jakiś czas ta myśl powracała. On sam nie wiedział, dlaczego nagle, ni stąd, ni zowąd ma jakieś doświadczenia, które go wręcz nieraz przerażają. Bo po wielu trudach, po jakichś rozbojach przychodził do domu, padał na kolana i modlił się i nie wiedział, skąd to jest, dlaczego tak jest. I mając naście lat, nagle przyszedł do niego Jezus i upomniał go, mówiąc, że przychodzi po to, aby ten młodzieniec zrozumiał, że można inaczej. Ale ów młodzieniec ciągle to odrzucał, ciągle uważał, że wszystko może po swojemu, że życie jest w jego ręku i może przy tym życiu majsterkować, może zrobić bardzo wiele różnych rzeczy. Tak mu się to podoba. Lecz ta myśl Boża była coraz częstsza, intensywna, mocna. I kiedy przyszedł moment, w którym ów ten młody człowiek doświadczył traumatycznego doświadczenia, bo mógł utracić życie. Otarł się o śmierć. To był pierwszy moment, w którym ta myśl Boża zakiełkowała. Ona się rodziła, rodziła, rozwijała, rozwijała, aż przyszedł moment, w którym ten młodzieniec zrozumiał, że można żyć w ogóle inaczej. Można by było mówić bardzo wiele. Tym młodzieńcem jestem ja. Nie mówię tego po to, żeby się jakoś tutaj chwalić lub też dramatyzować. Ale ta scena biblijna o powołaniu uruchomiła we mnie całą świadomość mojego życia i mojej drogi, jak Bóg mnie prowadził. I pewno mógłbym tutaj wam opowiadać mnóstwo jeszcze ciekawych historii, ale pewno nie o to chodzi. Ja mówiąc to, chciałbym sprowokować ciebie, abyś spojrzał w swoje życie i w swoją własną historię. Bo twoje życie to twoja historia, ale to nie jest byle jaka historia.
Bo w twoje życie, tak jak w życie Andrzeja, Piotra, Jana, Jakuba, także w moje życie wkroczył Jezus, powołując nas, mówiąc: pójdź za mną. I z tej zwykłej, prostej historii normalnego człowieka rozpoczęła się historia zbawienia. I to już nie jest byle jaka historia, bo jest to już historia, która wiedzie ciebie i mnie do domu naszego Ojca. Spróbuj dzisiaj w tę uroczystość pomyśleć o historii swojego życia. Spróbuj zobaczyć, jak Bóg cię prowadzi. Spróbuj zobaczyć te momenty, w których Bóg wyciągał swoją rękę do ciebie i mówił: idź dalej, idź dalej, nie bój się. Niejednokrotnie nie zauważamy tego, że nas tak Bóg prowadzi, że małymi krokami prowadzi nas dalej. Twoja historia to historia zbawienia. A pozwól, aby Pan cię prowadził.